Feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. You say
Silnik wolno ssący o mocy stu dwudziestu koni i od razu przy silniku się zatrzymajmy, bo to jest największe zaskoczenie dla mnie. Ten silnik jest po prostu tak dynamiczny, tak chętny do przyspieszania, że naprawdę jestem w totalnym szoku. Przechodząc do samego wnętrza tego samochodziku, to tutaj mamy bardzo ładny projekt, który bardzo mi się podoba. Tu wszystko jest fajnie uporządkowane, czyli zwykły panel klimatyzacji, obsługa na kierownicy jest bardzo prosta, obsługa ekranu inforozrywki za pomocą pokrętła, które jest w wygodnym miejscu, uchwyty na kubek, no szkoda, że nie ma podłokietnika, ale zamiast tego mamy jakiś tutaj schoweczek. Tu odłożymy smartfon, mamy U S B-ki od razu, no bardzo ergonomiczne wnętrze. Wszystkie przyciski są pokaźnej wielkości, zatem, e, bardzo łatwo je odnaleźć. Sam projekt tej deski, no dla mnie jest po prostu fajny, taki młodzieżowy, rzekłbym. Dyskusyjne są te nawiewy tutaj, że on jest jakby tylko jeden, a drugi jest już taki. A dla mnie się to bardzo podoba, bo, e, z takiego designerskiego przechodzimy w coś w podobie w Audi A cztery B dziewięć mamy, czy w Volkswagenie Passacie B osiem. Bardzo mi się to podoba. No tylko, że nie jest symetrycznie. Jeśli ty, drogi widzu, masz, e, coś takiego, że musisz mieć wszystko symetrycznie, no tutaj tej symetrii niestety nie ma. Niektórzy tego bardzo nie lubią i dla mnie jest to całkiem zrozumiałe. Kierownica bardzo dobrze leży w dłoniach. Ona w tym miejscu jest idealnie wyprofilowana pod dłoń, pod, pod kciuk. E, troszkę jest zbyt cienka jak dla mnie, natomiast no wiadomo, to jest rzecz gustu. Bicepsik jakiś jest, natomiast pod skórą nic nie ma. To jest bardzo twardy wieniec. Odpalimy sobie autko. No i zegary prezentują się tak. No w środkowej części ładny, tubowy prędkościomierz, bardzo duży i czytelny. Tutaj mamy komputer, który pokazuje nam jakieś średnie zużycie. Mamy też paliwo i ustawienie, jeśli chodzi o tempomat. Po lewej stronie mamy obrotomierz cyfrowy.
Z perspektywy kierowcy wygląda to tak. Przechodząc do jakości wnętrza, tutaj wszystko jest z plastiku, natomiast te materiały, one są tak ładniutko zrobione, że naprawdę w pierwszej chwili, jak tutaj wsiadłem, ja myślałem, że to wszystko jest mięciutkie. Przyjemne to jest w dotyku, faktura jest ładna, ale to jest plastik. Tutaj mamy udający aluminium plastik, plastikową klameczkę, tu jakiś materiał, podłokietnik, troszeczkę mięciutki. Tutaj a la carbon. Kieszenie w drzwiach nie są, nie są niczym wyciszone, ale butelkę myślę tutaj dużą włożymy. Kierownica już mówiłem. Designerskie nawiewy mi się bardzo podobają. Jedyny miękki materiał na tej całej desce jest tutaj. W środkowej części bardzo duża klimatyzacja manualna. Zobaczcie, te gałki są naprawdę ogromne. E, napęd C D i tutaj miejsce na telefon z U S B-kami. Lewarek zmiany biegów. To jest taki, powiedziałbym, zwyczajny, ładnie wykończony, ze skórki chyba nawet. Biegi wchodzą precyzyjnie, skok jest krótki. Skrzynia jest bardzo dobrze zestopniowana, z tym silnikiem wszystko gra. Fotele. Yy, powiem tak, jakość tapicerki przeciętna, są bardzo miękkie, trzymanie boczne jest na bardzo dobrym poziomie. Wygląd tapicerki musicie ocenić sami. Ja przez trzysta kilometrów w trasie troszkę poczułem to, że jednak moje cztery litery z nimi się nie dogadują. E, mój wzrost metr siedemdziesiąt cztery, tutaj jeśli chodzi o podparcie ud, pleców, łopatek czy głowy, wszystko jak najbardziej w porządku. Boczek drzwiowy pasażera, bardzo ładny projekt, wszystko jest bardzo spójne. Tutaj, e, idziemy takim łukiem, przechodzimy w klameczkę. Ładnie jest to zaprojektowane, tutaj też to wszystko widać, że ktoś miał pomysł i bardzo dobrze go wykonał. Jeśli pomacamy te materiały, jakoś tak poszarpiemy je specjalnie, to tutaj za dużo dźwięków nie ma. To wszystko jest bardzo solidnie poskładane. Trzeszczy ten element. W trasie jechałem, to się bawiłem i on tak, no jest taki troszeczkę trzeszczący. Ekran info rozrywki to jest rzecz, no taka standardowa w Maździe współczesnej. Działa to wszystko w porządku, rozdzielczość w porządku. E, nagłośnienie, uważam, że nagłośnienie w tym samochodzie podstawowe, nie jest to Bose. E, gra bardzo dobrze, wyraźne basy, wysokie tony też są w porządku, także można tutaj zdecydowanie posłuchać muzyki głośno, bo czasami są takie zestawy audio, że Głośno muzyki się po prostu nie da słuchać albo e, no, będzie to mizernej jakości. Na podsufitce mamy uchwyt na okulary, miękko wykończony, podświetlenie w stylu japońskim na taki kurczę ala przycisk i zwykła żarówa. Daszki twarde, niepodświetlane, cykor łapki, no tak uderzają raczej w sufit, podsufitka, karton, punkt regulacji pasa. Także dla mnie jak najbardziej na plus, ja muszę mieć zawsze na najniższym stopniu. Schoweczek przed pasażerem nie jest niczym wyłożony, także to jest żywy plastik, zatem jak coś tam wrzucimy, będzie nam to hałasować. No, wymiar praktyczny jest no, według mnie na takim akceptowalnym poziomie. Jest to mały crossover, mały suwik powiedzmy. E, tu typowe dla Mazdy. Manetki do sterowania kierunkowskazami, światłami, wycieraczkami. Bardzo dobrej jakości, przyjemne w dotyku. Bardzo duże lusterka. Bardzo mi się podoba to, że tutaj się nie skleja to z samochodem i tutaj też nie. Drogi widzu, czy wiesz, że ten czerwony guzik możesz kliknąć za darmo? A to uczciwa cena. Za darmo jest też niebieski guzik, który znajduje się na Instagramie. Oczywiście całość tej grafiki przygotowałem w Paincie, bo jestem profesjonalistą. Przechodząc na tylną kanapę, porównajmy jakość boczka. On jest troszkę gorszej jakości niż z przodu, bo nie mamy już miękkiego podłokietnika, ale tutaj myślę, że półlitrową butelkę wody, może jakieś zero przecinek siedem uda się wsadzić. W fotelach tutaj od kierowcy nie mamy kieszeni, zaś u pasażera mamy. Pasażerowie tylnej kanapy no, nie mają zbyt wielu wygód, bo nie mamy ani nawiewów, ani podłokietnika, właściwie tylko sterowanie szybami, cykor łapki i jakieś tam źródło światła, którego sami włączyć nie możemy. Są też haczyki. Ja siedzę teraz sam za sobą. Ja mam metr siedemdziesiąt cztery. Może ciut ząbek jeszcze tam bym podsunął, żeby jechać jakby komfortowo, no ale tego miejsca tutaj nie ma za wiele. Plus jest taki, że fotele są miękkie, ale będziemy wypychać osobę siedzącą z przodu. Jeśli chodzi o widoczność do tyłu, no tutaj mamy takie małe okienka, które może nie służą do sprawdzania, czy z tyłu coś jedzie, ale zawsze to doświetlenie wnętrza. Półeczka, mięciutka w dotyku, w sumie lepiej wykonana niż podsufitka. Oparcia tylnej kanapy oczywiście składamy i mamy przejście do bagażnika.
Jeśli chodzi o jazdę tym samochodem, on jest bardzo przyjemny do prowadzenia. Jest to samochód, który e, powiedzmy do stu dwudziestu kilometrów na godzinę nie potrzebuje naszej uwagi. Gdy jedziemy drogą ekspresową i tam autostradą z pokaźniejszą prędkością sto czterdzieści sto pięćdziesiąt na godzinę, no już ten samochodzik trzeba troszkę trzymać. Źle się też czuje na szybkich łukach na autostradzie czy ekspresówkach. On jest wtedy nerwowy, to zawieszenie tego nie lubi. Hamulce bardzo skuteczne, taki pedał hamulca typowy dla Mazdy, że on ma jakby dłuższy, dłuższą drogę musi pokonać, żeby zacząć skutecznie działać. Skrzynia biegów, już mówiłem, bardzo precyzyjna i bardzo przyjemna, dobrze zestopniowana. Samochód przenosi dosyć dużo dźwięków do kabiny, ale zarazem bardzo komfortowo pokonuje te nierówności. I mamy tutaj takie dwa światy połączone, bo głośne zawieszenie, ale bardzo komfortowe. Z tym, że gdy będziemy jechać takiej złej jakości drogą, dziurawą, w zakręcie, to ten samochód jest taki dosyć nerwowy. No jest to podniesiony nieco samochód, więc jest to całkiem zrozumiałe i normalne. Nie służy ten samochód do jeżdżenia bardzo szybko po zakrętach, do tego służą zupełnie inne auta. Jeśli chodzi o jazdę miejską, super ten samochód się sprawdzi, bo jest dynamiczny na pierwszych biegach. Jest, przynajmniej z tego co ja zauważyłem, jest oszczędny i no taki bardzo zwinny. Nadarzyła się okazja, żeby nawet pod spodem zobaczyć ten samochód, także szybko sobie zerknijmy. Od tyłu pojazdu, od prawej strony. Tutaj mamy fajny wydech na dwie strony. Tak to się prezentuje. No, zawieszenie standardowe. Jest to w ogóle belka. Idziemy ku przodowi samochodu, no to bardziej zabudowany. No tutaj już mamy jakąś osłonę. A tutaj przewody paliwowe i hamulcowe. No nic, nic takiego ciekawego. No progi są. No Mazda jest niezabezpieczona ocynkiem, także tutaj fajnie sobie zerknąć na taki sześcioletni samochód, czy przypadkiem go coś nie chrupie. No fajne, ładne zawieszenie, tutaj obudowane to wszystko. Osłona termo, tutaj plastik. No jakby były jakieś wycieki z silnika, to już by tutaj osłona była tłusta, nic tutaj nie ma kompletnie. No, przednie zawieszenie, przeguby całe, osłony, jakaś tam minimalna korozja. Progi, elementy nośne samochodu są totalnie bez korozji. Tutaj widzę jakieś zabezpieczenie antykorozyjne Mazda stosuje, które działa, jak widać. No ładnie to się prezentuje pod spodem. No tutaj nie ma jak nawet włożyć kamery, żeby cokolwiek z tego silnika zobaczyć. A zatem, no cóż, Plecioneczka. No nie, bardzo, bardzo uczciwy samochód pod spodem. sześć lat, sto tysięcy przebiegu, czego byśmy mieli się spodziewać, no ale właśnie tak z ciekawości sobie zerknąłem, bo Mazda właśnie jest nieocynkowana, ale pod spodem bardzo dobrze zabezpieczona, także śmiało można brać, nie ma co się przejmować. Tutaj jeszcze taki naturalny rzut kamery, jakby to widział kierowca. Z tego miejsca chcę Wam podziękować za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Zostawcie subskrypcję albo lajka, będzie mi bardzo miło. E, cóż, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, hej!